No, to już ostatnia, Filthy Rich.
Po prostu Rich, zgoda? A ja w imieniu firmy handlowej Złoty Interes dziękuję wam za kolejną dostawę jabłkowego dżemu.
Nie ma za co. Do zobaczenia. Apple Bloom, czy ty pakowałaś sok jabłkowy do tych samych skrzyń co dżem?
Oczywiście! Nie jestem już maluchem i chcę pokazać, że mogę mieć coraz więcej obowiązków.
Ale skrzynie nie są podpisane. Pamiętasz, co włożyłaś do której skrzyni, tak?
O, tak, jestem pewna, że wszystko pamiętam.
Świetnie, bo źle by się stało, gdyby Filthy Rich dostał skrzynię z sokiem jabłkowym zamiast skrzyni z dżemem. Wiesz, co babcia sądzi na temat sprzedaży soku poza naszą farmą. Na pewno dałaś mu dobry towar?
Pewnie, że na pewno. To wy z Big Maciem wracajcie do domu, a ja dokończę pracę.
Skoro dałaś Richowi dżem jabłkowy, to co to jest?
Też dżem.
Nie.
Niewinne kłamstwa.
Babcia chyba wie, że <laughs> nie planowałem wywieźć od was skrzynek z sokiem jabłkowym, prawda? Nigdy bym czegoś takiego nie zrobił.
Nie martw się. My dobrze wiemy, kto tu zawinił. Jasny ogryzek! Dlaczego mnie okłamałaś, Apple Bloom?
Bo myślałam, że jakoś to załatwię, zanim się o tym dowiecie.
Kłamstwa nigdy niczego nie rozwiążą. Uwierz mi, wiem to.
A co ty możesz o tym wiedzieć? Przecież ty całe życie mówisz tylko prawdę.
<laughs>
Co was tak śmieszy?
O, złociutka, <laughs> gdy twoja siostra była mała, to wymyślała takie bójdy, żeśmy wszyscy aż wylądowali w szpitalu.
Co?
Tak.
Ech, opowiedzmy jej to wszystko od początku. Może się czegoś nauczy.
Gdy Applejack i Big Mac byli tylko troszeczkę starsi niż ty teraz, bezustannie kłócili się o to, które z nich lepiej zajmuje się farmą.